Siemaneczko, z tej strony Buzz, a to jest już siódmy odcinek z serii zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. Ja w ogóle zapomniałem, że myśmy mieli przecież wyjść z Animusa, pogadać z tymi deklami naszymi od Desmondowymi. Więc myślę, że to jest dobry pomysł, żeby zrobić to teraz, bo to jest opuść Animus. Akurat jesteśmy w żadnym jakimś takim momencie kluczowym. I tu możemy z nimi pogadać. W ogóle Ezio ma... Znaczy Ezio, Boże.
Don't stand up too fast.
I ten ma taki śmieszny kaptur. Są też maile.
You still managing the teams out in the field?
No phone line. Rebecca's working on patching us into the network.
So how's it feel letting the lady do all the work?
She's no lady.
Hey!
To jest gnój, nie? A, to już.
You think we're safe here?
I'm more concerned with the other assassins out there. If Abstergo stumbles onto information about the temples, we could have a disaster on our hands.
Ma śmieszną klawiaturę, ma taką
The only people alive who've heard of the temples are here in this room.
spersonalizowaną.
For now, and who knows, maybe they're listening to this conversation and you just gave everything away.
You brought them up first.
You are paranoid, Desmond.
Ah. Well played.
We don't have time for chit-chat.
No nic jakiegoś super ciekawego. Tak a propos, możemy sobie stąd wyjść też i połazić. Ona też ma taką klawiaturę.
Everything all right?
I don't like being stuck underground with them out there looking for us.
You're doing a great job. We're safe here.
But for how long? Vidic won't give up. I know it.
<gasps> Długopis świecący.
Neither will we.
Długopis świecący.
We have work to do.
To już tyle.
Why do we have to stay down here all day?
Abstergo's still looking for us. It'd be better if we never went out at all, but then we'd run out of supplies.
It's like being in a cave during a rainstorm.
Yeah, well, knowing the Templars, monsoon season's about to arrive.
No właśnie, Desmond, nie kombinuj.
You ever use the Animus?
Your ancestors have such interesting lives. I went in once. It was pretty lame.
Yeah, what were you?
<laughs>
Some kind of spinster, probably.
Worse, a Prussian mercenary. I spent hours firing guns. Boring!
Yeah, guns are for sissies.
Ale fajnie oni się tak zaczepiają.
Gotta stay with the code.
Dobra, wszystko. Tu można będzie zjeść chyba kiedyś później, albo tu? Nie. Tu jest gdzieś O, tu można maile, to wam pokażę maile Desmonda.
Jak to jest też złudne, bo czasem jak jakiś mail przyjdzie, to też jakby pokazuje się. No. Dawaj. Odtwarzacz MP3. Cześć wszystkim. Gdzieś posiadam moją MP3. Tak się nie pisze MP3. Przepraszam. Taką małą, czarną. Dajcie znać, jeśli ją znajdziecie. Źle mi się śpi bez moich kawałków. Ciekawie się podpisuje. Rebeka. Przecież ma cały czas chyba na głowie to. Dostęp. Erudyta? Co to jest erudyta? Poczta Hefajston. <laughs> Co to jest? Pamiętaj, żeby nie stracić wątku. <gasps> A to jest od twórców takie. A i w koszu co? Okej, wróć. Harmonogram tygodniowy, sesa, wszyscy... A, dobra, to jakieś bzdury. Dobra, wyjdźmy. Można jeszcze wyjść na dwór, to wam jeszcze pokażę na szybciorze. Jak się O!
Make sure you're back before dawn. There's an earpiece and a watch.
These?
Yes, take them with you.
Nie, te po drugiej stronie. Nie będziemy łazić. Tylko wam pokażę, że da się. Jakoś, bo tam nie ma nic ciekawego, łaziliśmy jak te kable. Widzicie, możemy sobie przez 10 minut połazić tu po Montegoni. Nie? I w sumie tyle. Bo w nocy tylko, żeby nas nikt nie zauważył, możemy sobie, nie wiem, potrenować Desmondowe sztuczki. Nie wiem, znaczy fajnie, że to jest, ale nie ma to jakby jakiegoś... Patrz, Desmond jest w ogóle nieśmiertelny. Ale nie jest to jakieś potrzebne do szczęścia. Dobra, wracamy do Anonimusa, nie ma co. No, wracaj. No, co jest?
Good to go.
O, dobra. Chciałem spamować trochę <laughs> przycisk. Nie wiem, po co to spacją robię, jak to jest chyba dowolne. Ale jakoś tak mi wygodnie, bo pod kciukiem i w ogóle. Gdzie nas tapnęło? Tapnęło nas trochę dalej niż tu. Dobra. Myślę, że... A, pokażę wam tą drogę, co mi tam? Ile jest czasu? 6 minut odcinka na luzie. Albo myśmy się w sumie tutaj na górze chyba ten... Myśmy się chyba tutaj na górze wyszli z gry. Cyk. W sensie nie z gry, tylko z Anonimusa. Dobra, tu sobie taki parkurzyk zrobimy po tych linach. Czy one są już stalowe, czy nie?
Kurczę, trudno powiedzieć, ale chyba nie. Tu w ogóle jest chyba kowal do kupienia. Tu, tak, tu chyba jest o, tak. Tu jest kowal do kupienia, to sobie kowala... No puść się.
Must be a drunken wager or something.
Kowala kupimy.
We have a well-established on-site customized metalworking business for all your domestic...
Idziemy do kurtyzan. To ale ich wyminąłem. Tędy? Chyba ta, tędy. Tak. Tak.
I say.
I tutaj... O, jest. To jest jeszcze zablokowane. Ale tu... No. I tu mamy kurtyzany.
Welcome to the Rosa in Fiore, stranger.
Aha.
Salve. Would you be kind enough to call the owner for me?
Madonna Solari is not in.
Do you know where she is?
Aiuto!
Aiuto! Aiuto! Madonna Solari!
Lucia! We thought you were gone for good.
The men took us on a ship, and they released me, but she...
Who took you on a ship?
Slave traders, Messere, near Isola Tiberina.
O kurde.
They want coin in exchange for her life.
I will get her back.
O kurde. Dobra, lecimy. Lecimy uratować Madonna Solari i resztę kurtyzan. O ile tam była reszta kurtyzan, czy tylko Madonna Solari. To chyba powinno być niedaleko, nie? Czy daleko? O ciul. O ciul, nie, to się widzimy na miejscu, zdecydowanie. Zdecydowanie widzimy się na miejscu. No witajcie, witajcie po tak długiej przerwie, jak przynajmniej dla mnie, bo biegnąc jeszcze musiałem zgubić debili, <clears throat> którzy mnie z dupy zaatakowali. Wszystko tu po drodze pokupowałem, <laughs> więc no chwilę to trwało. W ogóle sobie znacznik wywalimy, bo to już jest tutaj.
All who need aid are welcome.
To już jest tutaj, więc jakby nie musimy się tu kombinować, ani nic.
Are you here for the whore?
Aiutatemi!
A to te gnojki, co mnie atakują przecież tacy.
I have your money. Let her go!
No! Take it up with Cesare!
O ty, pajacu. Czy to była Madonna de Solari? Dobra, to są ludzie na zasadzie kontry. Ej, czemu on mnie uderzył?
No, kontrowcy. No, dobra. No, następny. A czemu tutaj przyszli ci? Powie mi ktoś? Powie mi ktoś, dlaczego przyszli tutaj ci? Żołnierze, żeby mnie bić, a nie... Co jest, kurwa? Czemu przyszli, żeby mnie bić, a nie ratować, kurde, niewinnego gościa, którego bandyci napadli? I jeszcze, kurde, ten? No co to za głupota? Jeszcze mnie piznął i uciekł. Dobra, no niestety to nie jest najbardziej fascynująca walka, ale no niestety... Patrzcie, no ich się nie da inaczej. No patrzcie, no nie da się ich inaczej, można by było ich tylko strzelić. Ale on zaraz zaatakuje. No niestety, kurde, musimy się wrócić ten cały kawał. Bo szybkiej podróży się nie da używać podczas misji. Mam w ogóle lekarstwo? Q. Full, dobra. No chyba tak, chyba musimy wrócić się cały ten kawał z powrotem, to po tym krótkim przerywniku na bitkę widzimy się po kolejnym <laughs> przerywniku. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Och, to była długa podróż koniem po ciasnych alejkach, co było... No nie było najłatwiejsze. Chyba na góry trzeba wejść. Z tego co pamiętam. No, serio, Ezio. Deklu. No. I tu na górę. Pyk, pyk. <laughs> Jak się tapnął. Claudia? Salute Claudia?
Mother? Sister?
A madre jeszcze, madre.
Ser Machiavelli said that you might be here.
What are you doing in Roma? Has Firenze been attacked?
No, or rather, I do not know. We did not go to Firenze.
Why?
Ezio, we want to help.
I was trying to help you by sending you to Firenze.
Where is Madonna Solari?
She's dead.
Merda. What now?
Ale się przejęła.
Will we have to close?
Merda.
You cannot close. I need your help.
Messere, without someone who can run things, we're finished.
I'll do it.
You do not belong here, Claudia.
I know how to run a business. I ran Uncle Mario's for years.
No.
This is different.
What alternative do you have, Ezio?
You do this, Claudia, and you are on your own.
I've been on my own for 20 years.
No w sumie Salute Claudia ma rację.
Fine. I intend to repair the brothel. This place is a real mess, and I want your courtesans to find Caterina Sforza.
You can count on us.
No Ezio nie chcę, żebyś była, kurczę, burdel mamą, no. Jakby pewien... Kurczę, znowu na E, E, C, F sobie ten... Nacisnąłem. Nie, jakby to jest... Jakby ja to rozumiem. Aczkolwiek faktycznie zarządzała tam wujem i tam w sumie remontami i tak dalej, a tam też był burdel, więc poniekąd pośrednio też była burdel mamą. Dobra. No i piękny Las Burdelos. Nie, to była La Bella Rosa, czy coś tam? Bella in Rosa?
Welcome to the Rosa in Fiore. As you can see, the most popular brothel in Roma.
Rosa in Fiore. Czyli róża w czymś tam.
My money went well invested.
Here, I keep a list of the skills taught to my girls.
You're not teaching them much.
No i misje od kurtyzan będą
Think you could do better?
Nessun problema.
poboczne.
Ezio, the Borgia make it difficult for Claudia's girls. There are several things you could do that would aid them.
No, właśnie.
I will keep that in mind. Anything else?
No. Ezio,
Did you find Caterina?
we are working on it.
Jezus, przed sekundą z nią rozmawiałaś, no to bez przesady.
Bene. Come to see me at Isola Tiberina with her location.
Bez przesady, żeby od razu już wiedzieć, gdzie jest Katerina. No i tu mamy Los Burdelos. Rosa in Fiore. Kurde, znowu mi się pomyliło. Czekajcie, tu w środku jest? To walmy od razu misję w środku.
Buongiorno, mother.
A, to jest na zasadzie, że ten...
Ezio, thank you for coming to see me.
What troubles the courtesans?
The old proprietor of this brothel, Madonna Solari, was a cheat and liar.
Jak tam, no nieważne.
Her ties to the church have been uncovered. Worse, several of those who work for us sleep with the enemy still.
I will find them.
Visit the girls I trust. They will help you.
To ja mam im pomóc, czy one mnie mają pomóc, bo trochę tutaj nie do końca rozumiem już.
Grazie, Ezio.
No, 20 minut nagrania jeszcze z takimi cięciami, kurde. Kurde burde. Kurde burdel. Może nawet. Dobra, sprawdźmy, gdzie tutaj jakąś kurtyzanę coś trapi. Niestety daleko. W ogóle tutaj nie robię, bo tu się przyda jedna rzecz. Tak już pewnie mówiłem. O, co to jest? <gasps> Koperniko! To też jest dobra misja poboczna, ale to pierw kurtyzany zrobimy. Raz, dwa.
Dwa tylko? Niemożliwe. Więcej powinno być. Tylko dwie misje od kurtyzan. Ciekawe. Nie, no bo one się załączają. Dobra, idziemy tutaj. I ten. Jakby widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, witam po dosyć znowu długim cięciu, bo szukałem trochę banku, ale zawsze jak szedłem to ten. No i po drodze znowu pokupowałem jakieś rzeczy, więc już teraz totalnie nie wiem, ile będzie ten odcinek trwał po tych cięciach, no ale zobaczymy.
Ezio, since Madonna Solari's death, her brother Santino claims ownership of us. He struggles to gain Borgia favor and must prove himself leader of the courtesans. Humiliate him in public, and he loses the support of the Borgia. We will not hear from him again.
Luz, blues. Dostanie w łeb. Na luzie. Czekaj, bo ja muszę go pobić, nie? Czemu 4 nie działa? No 4 są pięści, no czemu nie działał? Bo żeby go nie bić, nie? Znaczy, żeby go właśnie bić, a nie żeby go zabić. Dobra, tutaj. Tu jest jakiś ten cwaniak. O, tu jest cwaniak, jeszcze bije kurtyzanę, co za pajac. No. I zanieś. Ha, tu w ogóle beczka. Bo tu moja dziewczyna... Trzeba go zanieść do... Kurwa. Trzeba go zanieść do fontanny. Nie? Chodzi o to, żeby go wrzucić do tej fontanny. A moja dziewczyna go rzuciła obok. Co? Czemu? Ej, przecież takiego czegoś nie było w tej misji. No co za głupota, kurwa, pojebało już kogoś w tym asasynie. No jeszcze niech przyjdzie, kurwa, ktoś. Może. Co? No już bez przesady. Przeszukamy ich, no przy okazji, no co mi tam. Dobra, bierzemy tego pajaca głupiego. No i go trzeba wrzucić do fontanny, albo on się sam wrzuca do fontanny. A nie, w pobliżu! Dobra, to ja źle pamiętałem w ogóle.
This man is a worthless liar! The courtesans of Roma will never answer to him!
A nie, to mi się wydawało. Nie wiem, kto nikt nie słucha, kto pytał. <laughs> Ja pamiętam, że jak pierwszy raz przechodziłem, to się do fontanny go wrzucało. Ale kino. A to tak? No to niezłe jaja.
Dobra, drugie zadanie od kurtyzan. Zrobimy. Myślę, że to zapełni odcinek. Pomimo tych cięć wszystkich. No i standardowo widzimy się po cięciu. Wiecie co? Kupiłem, znaczy poszedłem jednak do banku i tu wam pokażę tą drogę z banku do misji, bo co? A, bo skupiłem jeszcze po drodze jakiegoś tam szewca i tego od ciuchów gościa i w ogóle hajsu już nie <laughs> miałem praktycznie, więc musiałem <clears throat> zdecydowanie tutaj podziałać. Dobra.
Buongiorno, Ezio. We are taught to seduce Roma's most powerful men, but not all of us have been able to resist their charms. Follow Giulietta. I suspect she will lead you to her benefactor.
Okej. Znowu śledzenie, na koniec śledzenie, no to ciekawie. Podążaj za Giuliettą. A czekaj, a to jest to chyba. To ma chyba kilka części ta misja. Dobra, Giulietta, gdzie jesteś, Giulietta? Gdzie jest Giulietta? Ja, to jest to. A tu ciężko jest z tym. Dobra, tu jest Giulietta, która mnie już widzi praktycznie. To jest też śmieszne. Dobra, walisz Giuliettę na razie, bo sobie flagę wezmę. Ona i tak mnie wypatruje z kilometra. Tutaj Giulietta sobie idzie. Myślę, że to jest dobry pomysł ją tak wyprzedzić, tutaj wymanewrować. Bo ja wiem, gdzie ona idzie, wiecie? Dlatego.
Life expectancy?
Dobra, chyba przesadziłem z tym włażeniem. Dobra, niech będzie tutaj. <clears throat> Trochę przesadziłem, bo to nie tu chciałem wejść w ogóle. No nie! Oczywiście musiał pies zacząć szczekać, psy. Znaczy chyba jeden tylko. Tylko jeden mi zaczął szczekać. Ona tam wejdzie za ten tutaj, popatrzy i pójdzie. Więc to taki... No, ale szybciej. No małpo, serio? Chciałaś tak zrobić? Specjalnie? No idź już. Giulietta. Jak Alfa Romeo Giulietta. Hyc. Hyc. Dobra, bo tu mnie zauważy pewnie. Jeszcze będę... O, tu można kupić aptekarza tak w ogóle.
No, no nie powinnaś mnie widzieć. Z takiego kąta. Co ona robi? Dobra, tu powinien być zaraz finał tej misji, myślę. Uuu, patrzcie, co tu jest. Flaga. To jeszcze dalej się szło. Kurde mu. Kurde burde. Kurde burdel. No serio. Ona tak na poważnie. Dobra, może się już skończyć to śledzenie, bo już jest nudne. Halo. Julietta. Dojdziesz już w końcu do tego typa. On tu... Kurczę, to tu będzie. Ta, przy studni. Tu to jest. Załatwione. Pozostań w ukryciu. Nieudana. O jejkuś, jejkuś.
I did not know the bastardo was a traitor.
You are no longer welcome at Rosa in Fiore.
Jasne, jasne. Spadaj z Rosa in Fiore, lamusiaro. No, dawaj. Załatwione. Dobra. Pójdźmy sobie jeszcze, kupmy ten tutaj. Gdzie to było? Tutaj. Tego aptekarza. Jeszcze bym sprawdził na mapę. W ogóle tu taka pała jest, taka kolumna śmieszna. O, już 5 nowych kafli. Ja bym jeszcze sprawdził tutaj na mapie. Czy mamy jeszcze jakieś te kurtyzany? Nie. To myślę, że sobie zrobimy co? To Kopernikusa w następnym odcinku? A może Kopernikus? Aha, wilka miałem. Zobaczymy, ile Kopernikus i wilk mi zajmie i ten. Dobra, zobaczymy. Dobra, nieważne. Niech tutaj się to... Ale się to pojawiło śmiesznie, zazwyczaj to tak bardziej... Ten.
Averroes was a heathen, infidel, black-souled, earth lover, no doubt, but he was a great healer, and I know all his tricks.
Dobra. To zróbmy tak. Może on przestanie pierdolić. Chyba przestanie. Dobra. Ja wam bardzo dziękuję. Może na tą... A, o, tam. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobał odcinek taki bardzo przerywany. W sensie odcięciami. No, ale myślę, że równie fajny, jak te mniej przerywane cięciami. No i co? Generalnie zapraszam was na inne serie, na kolejne odcinki, na poprzednie odcinki. No i co? Do zobaczenia. Elo, elo!